To zacznę. Ja dzisiaj pierwsza połowa uważam, że była w naszym wykonaniu naprawdę solidna. Myślę, że w tej połowie mogliśmy tak naprawdę zamknąć ten mecz tymi trzema sytuacjami, które mieliśmy. Poprzeczka, sam na sam, gdzieś tam złe przyjęcie, które spowodowało, że moglibyśmy na dwa, na trzy zero. Myślę, że wtedy by już był ten zamknięty mecz. Gratuluję chłopakom za tą połowę. Najpierw zacznę tak, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo zdrowia zostawili. Mogliśmy to jeszcze raz powtórzę domknąć, natomiast druga połowa wyszliśmy z pewnym planem, który nam na początku nie oddał. Drużyna Zagłębia Lubin mocno wyszła, bardzo wysoko, gdzie mieliśmy bardzo duży problem chwilę utrzymania się, dlatego też ta dominacja drużyny z Lubina była bardziej odczuwalna niż w pierwszej połowie. Natomiast reakcja po stracie bramki to jest kluczowy chyba moment tego spotkania i, i o samym meczu to chyba tylko tyle bym chciał powiedzieć.
Dziękujemy.
E, dokładnie. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, to trener Mateusz go dobrze podsumował. Mm, za nami na pewno bardzo ważny mecz. Bardzo ważny mecz w kontekście tabeli, bo mierzyliśmy, mierzyliśmy się z bezpośrednim rywalem, więc taki przysłowiowy mecz za sześć punktów. Mieliśmy na ten mecz konkretny plan. Uważam, że w dużym stopniu go realizowaliśmy. W szczególności to było widać nawet w końcówce spotkania, gdzie graliśmy dalej odważniej swoim pomysłem, co na pewno bardzo nas cieszy. Cieszą nas te trzy punkty i, i zaangażowanie, i postawa zespołu, i tutaj ogromny szacunek dla nich i wielkie brawa. I tutaj myślę, że też warto podziękować kibicom, którzy za nami przyjechali, nas wspierali, bo to, bo to jest ważne, żeby mieć tego dwunastego zawodnika na trybunach. Dziękuję.
Dzień dobry. Powiem tak, no możemy sobie planować, mieć plan na mecz, możemy planować ruchy poszczególnych zawodników, możemy mieć jakieś zasady w grze, ale nie możemy zaplanować jednego, że w taki sposób, jak przy pierwszej bramce oddamy piłkę przeciwnikowi. Oczywiście ta sytuacja była do wybronienia, bo jeszcze w polu karnym mieliśmy dwa na jeden. To jest nieodpowiedzialność zawodników w polu karnym. Druga bramka jest nasze przejście z obrony do ataku. Tracimy tą piłkę, znowu jest sytuacja do wybronienia. Jest sytuacja w polu karnym jeden na jeden i, i znowu zawodnik zamiast skupiać się na przeciwniku, to skupia się na piłce i w prosty sposób yy, Bednarski gubi naszego, naszego obrońcę i, i tracimy bramkę na dwa jeden. Naprawdę jest tu ciężko cokolwiek powiedzieć, bo jak wcześniej wspomniałem, wszystko możemy przerabiać na treningu, ale później wychodzą zawodnicy na boisko i, i w ferworze tych emocji yy, Zapominają o pewnych zasadach i, i tego jest konsekwencja kolejne, kolejnej porażki. Musimy przeanalizować to wszystko, musimy, może część zawodników musi po prostu odpocząć i, i następne osoby muszą dostać, dostać szansę, bo, bo, bo jest ciężko i, i, i musimy znaleźć sposób na to, żeby się z tego wydostać. Dziękuję bardzo.